Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Witajcie.
Cześć kochani, dzień dobry. Witamy Was w takim innym, niecodziennym vlogu.
Hmm.
Po dłuższej przerwie w zasadzie, dlatego że bardzo dużo się u nas działo. Wy już pewnie widzieliście tego poprzedniego vloga, w którym już przeprowadziliśmy kurki. Natomiast my przez trzy ostatnie tygodnie w ogóle nic nie nagrywaliśmy.
Nie było kiedy, jak.
Tak, no więc właśnie tak jak mówię, od trzech tygodni, czy nie powiedziałem. W ogóle mamy dzisiaj Wigilię u nas, wy to oglądacie już na pewno po, po Wigilii, może i po świętach. U nas jest dzisiaj Wigilia, mamy godzinę, którą?
trzynasta piętnaście.
trzynasta piętnaście. Jedziemy sobie, słuchajcie, na, na wycieczkę. Jedziemy sobie, ponieważ jeszcze przez te trzy tygodnie, przez które tutaj mieszkamy, nie mieliśmy czasu nigdzie wyjechać, a mieszkamy w przepięknym miejscu, bardzo blisko pięknych miejsc.
Nigdzie wyjechać.
I jedziemy sobie dzisiaj do Karpacza, żeby sobie zobaczyć, co tam słychować, żeby sobie zjeść jakiś wigilijny obiad. Sytuacja wygląda tak, kochani, że w domu jeszcze mamy bajzel na kółkach, jeszcze jest nic nieskończone tak naprawdę.
Mhm. Ale są gniazdka zrobione.
Ale mamy zrobione gniazdka.
Mhm. Telewizor wisi na ścianie.
Tak, wszystkie zwierzęta, kochani, co jest najważniejszą informacją w ogóle na wstępie, wszystkie zwierzęta mają się dobrze. Wszystko jest ok. Pod względem zwierząt e, przeprowadzka się prze, e, udała. Prze, Boże, już nie umiem mówić nawet. <laughs> Udała się, zwierzęta się już w zasadzie można powiedzieć, że, za, że zaaklimatyzowały. Mamy dla was jedną ogromną niespodziankę, co was na pewno zaskoczy, ale myślę, że zobaczycie tą niespodziankę w kolejnym vlogu, bo teraz po prostu chcieliśmy taki, taką relację wam zdać z naszych świąt, co tam u, u nas słychać i generalnie powiedzieć, że wszystko jest w porządku, że przeprowadzka się ostatecznie udała, chociaż była, była hardkorowa.
W kolejnym. Była bardzo ciężka. No.
Nie ma tutaj co gadać. Yy, ale jesteśmy, świętujemy, obchodzimy święta, żyjemy, mamy się dobrze. Yy, głupie pomysły nam z głowy nie wychodzą już kolejne i plany na przyszłość i tak dalej.
Mhm. Tak.
Więc jesteśmy sobą. Ta przeprowadzka, ten ciężki czas dał nam mocno w kość i być może nas troszkę zmienił.
No na pewno.
Być może pokazał nam, że czasami nie warto, może nie, że nie warto, tylko czasami trzeba iść po prostu na żywioł i że świat się nie skończy, nawet jeżeli nie zdążymy czegoś zrobić, że świat się nie skończy, jeżeli coś będzie, nie będzie skończone na sto procent, że dalej można żyć, dalej można cieszyć się życiem i dalej trzeba przez to życie iść do przodu. Do tego żeśmy się chyba nauczyli, co?
Mm. Tak, tak.
Tylko no, my myśleliśmy, że całkiem tak zdążymy, jeszcze będziemy mieć trochę czasu, a to jednak trochę zbrakło tego czasu.
Takiej cierpliwości.
No, było ciężko bardzo.
Zbrakło czasu trochę.
Wszystko się obsunęło w, o miesiąc czasu ogólnie.
Tak. W sensie o miesiąc, dlatego że, może powiedz dlaczego.
I...
Tak nie, nie musisz mówić szczegółów, ale e, słuchajcie, mieliśmy już e, sprzedawać dom.
Dlaczego? Aha. No to, no to powiedz ty.
Wszystko już było gotowe do sprzedaży naszego domu, ale niestety okazało się, że nasz kierownik budowy, który był kierownikiem budowy na naszym poprzednim domu, jak budowaliśmy, e, okazało się, że no
Oddał nam wszystkie papiery niby przygotowane do sprzedaży domu, a summa summarum yy, wyszła taka akcja, że nie było odbioru przez inspektorat, tak?
tak.
To było?
Inspektor, e, przez nad, nadzór budowlany.
Nadzór budowlany,
Więc nie, nie, nie załatwił nasz kierownik budowy najważniejszej rzeczy, jaką powinien zrobić kierownik budowy.
na którą się bardzo długo czeka.
Tak, i przez to mieliśmy, słuchajcie, bardzo dużo odkręcania, bardzo dużo formalności do załatwienia, co w ogóle nie było oczywiste, że my to damy radę w ogóle załatwić, bo to już było po czasie, słuchajcie, poszły już dokumenty. E, ach, w ogóle on tak strasznie, nie będę, tak,
To już było po sześciu miesiącach, to sześć miesięcy minęło już, myśleliśmy, że wszystko jest w porządku.
nie będę się wdawał w szczegóły, ale kierownik budowy okazało się, że wystawiał nawet dokumenty, których nie miał prawa wystawiać, jakieś bez uprawnień kompletnie.
No dobra, no już to
No ale już bez szczegółów, tylko chciałem po prostu powiedzieć, o co chodzi. Dlatego, słuchajcie, przez niego o miesiąc czasu mieliśmy opóźnienie.
w sumie więcej, no ale miesiąc to...
Tak. No i już nie wspomnę o pieniądzach, które musieliśmy jeszcze, żeby pozałatwiać wszystkie rzeczy, za które on dostał pieniądze jako kierownik budowy, no to musieliśmy jeszcze znowu wykładać duże pieniądze, żeby pozałatwiać, tak, jakieś tam, wiecie, odbiory mm, elektryczne i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Żeby to szybko załatwić.
To wszystko kosztuje te protokoły, jak wiecie.
Mhm. Mm.
No więc z tego, z tego wynikała, wynika całe nasze opóźnienie, że opóźnienie po prostu skrócił nam się o ten miesiąc ponad czas na przeprowadzkę, na budowę tutaj, w tym nowym miejscu, na Dolnym Śląsku. No to tak, i co tam jeszcze mieliśmy powiedzieć wam dziś?
No, w sumie chyba tak w skrócie wszystko opowiedzieliśmy.
Zobaczcie, jaki mamy dzisiaj, jakie, przez jaką piękną drogę jedziemy. Znaczy dzisiaj pogoda jest kiepska, bo jest tak deszczowo i ponuro, ale tak, ostatnio u nas cały czas jest taka pogoda.
Jak co dzień teraz. Na telefonie i w ogóle pokazuje, że nie ma padać, a tu nagle
No właśnie, jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że jesteśmy mega zdziwieni tutaj klimatem panującym, no nie, bo to jest taki podgórski klimat już. I muszę wam powiedzieć, że to jest jakiś w ogóle kosmos, dlatego że patrzycie na, właśnie na pogodę, to jest co Daniel przed chwilą powiedział, patrzy...
słońce ma być, świeci. Mhm.
a w ciągu piętnastu minut macie wichurę, ulewę i w ogóle jakiś, jakaś katastrofa się <laughs> dzieje.
Tak.
Także tutaj w ogóle nie ma co się sugerować tym, co pokazuje pogoda i ciężko jest cokolwiek zaplanować.
Tak, tak jak tam w poprzednim miejscu, gdzie mieszkaliśmy, Były susze, nie padało nic, tak tu jest wszystko odwrotnie.
Tak. Tutaj cały czas, słuchajcie, padają deszcze. Co jest oczywiście na plus dla, dla upraw i tak dalej. Natomiast, no, żeby...
To by nam nie przeszkadzało, tylko akurat w tą przeprowadzkę.
Tak. W tej sytuacji to nam akurat trochę utrudnia.
Tak.
Nie trochę, tylko mocno dość, bo człowiek jest ciągle, wiecie, przemarznięty jeszcze.
No.
Oczywiście tutaj też ciągle wieją wiatry, więc <laughs> no ciężko się pracuje. A rzeczy jeszcze do zrobienia mamy mnóstwo, co zobaczycie oczywiście w następnym vlogu, bo będziemy wam...
Tak. Podwórko mamy rozkopane, bo musieliśmy zrobić, podłączyć wodę, przyłącz wody i do koziarni, i do domu, i prąd musieliśmy też w ziemi chować.
Tak.
Podwórko wygląda...
Pięknie. <laughs> Świątecznie. Mamy nawet węgiel wysypany na środku podwórka. Oczywiście śmieję się, że węgiel, bo kamienie, żeby troszkę utwardzić, bo kochani, no my teraz pływamy w błocie, żeby przy obrządkach to jest po prostu katastrofa.
No jest... No. Od trzech tygodni jest katastrofa.
My nie możemy się ruszyć. Przepraszam was. Musimy, my nie możemy się ruszyć z domu w ogóle. E, możemy zapomnieć, tak, o, o tym, że wyjdziemy sobie bez gumowców.
Bez gumowców.
Także każde przejście do auta to muszą być gumowce i to takie dobre gumowce, żeby nie przemokły, bo toniemy w, w błocie.
Czasami nawet trzydzieści centymetrów prawie noga może wpaść.
I, i są ruchome, i są ruchome wydmy dosłownie jakieś tam, także cuda, cuda się tam dzieją.
Jak zassa. <laughs>
Mamy wysypany tłuczeń, który trzeba będzie rozprowadzić. Niestety, e, no już teraz przed świętami ciężko było zorganizować koparkę, która by nam ten, e, te kamienie tam, te, ten, jak to się nazywa, gruz? Nie. Ten tłuczeń, żeby nam poroz, porozprowadzała.
No, tłuczeń, no.
No ale będziemy też się tym zajmować, bo bardzo ciężko się w takim, w takich warunkach, no nie da się tak funkcjonować, słuchajcie, na dłuższą metę, że wiecie, za każdym razem jak idziecie, no to po prostu toniecie w błocie, no nie, ze wszystkim.
No tak, a tego tłucznia też teraz tak nie można w sumie rozgarnąć, bo to jest błoto, jak się go wsypie, no to wszystko się zatopi i to też jest wszystko bez sensu.
To się zatopi. Tak, więc najpierw trzeba to błoto jakoś tam ściągnąć, to najgorsze.
Troszeczkę pościągać gdzieś na kubkę i dopiero wysypać to, no.
Tak. No roboty jest dużo.
Tak.
E, koziarnię, jeszcze tak w skrócie tylko powiem, tak mniej więcej, żebyście wiedzieli, o co chodzi. E, no w domu mamy takie warunki, że możemy tam żyć, możemy już funkcjonować, dlatego że mamy już zrobioną kuchnię, mm, podłączone sprzęt, podłączone sprzęty, mamy już zrobione, mm, tak, w łazience, że możemy się już normalnie kąpać, możemy używać wody, więc my już generalnie możemy funkcjonować w domu.
No łazienka jest.
Natomiast jeżeli chodzi o oborę, koziarnię i stodołę, to jest jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Kurnik ostatnio dopiero skończyliśmy, bo jak wiecie, była tam zrobiona tylko membrana na dachu i płyty od spodu sufi-, e, sufit, w sensie z płyty O S B.
I trochę blachy było zrobione i do połowy zdążyłem zrobić.
A, i troszkę, tak, i troszkę Daniel, jak ja byłem odwozić moją mamę, to Daniel zdążył w tym czasie położyć chyba połowę dachu, tak?
<clears throat> No.
E, natomiast już się udało nam ostatnio skończyć cały dach, więc kurnik już jest tematem zamkniętym.
Tak. I od dwóch dni mają gniazda.
I od dwóch dni mają, słuchajcie, gniazda udało nam się też zrobić im, bo e, ani i w ogóle były słabo znoszone, no bo one też tak jakby nie, przez to, że nie miały gniazd, to nawet nie chciały znosić jajek.
No jajka były znoszone na ziemi. Tak, tak. No nie było czasu nawet, w sumie ile robiliśmy te gniazda? Godzinę?
Godzina, no.
Godzinę, ale naprawdę nie było nawet godziny czasu, żeby je zrobić te gniazda, a jesteśmy tutaj już trzeci tydzień, tak?
Tak. Trzeciego, trzy tygodnie. No bo, bo dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia, przeprowadziliśmy się dosło-, dokładnie, w sensie zwierzęta nasze wszystkie przyjechały trzydziestego pierwszego listopada.
Przez trzy tygodnie nie, nie, nie umieliśmy? Pierwszego. Aha, no tak, no.
Czyli trzy tygodnie z haczykiem nawet.
Trzy tygodnie.
No.
No więc tak to wszystko wygląda, no.
Tak to wygląda, ale mają warunki zwierzęta zapewnione takie, że e, tak.
Prac. Tak, sucho było, wszystko jest okej, no.
Chociaż musicie wiedzieć o jednej rzeczy. Nie wyrobiliśmy się na tyle, że nasze kozy po przeprowadzce przez dwa dni niestety, niestety były bez dachu nad głową.
Były bez dachu.
Na szczęście Bóg dał, że po prostu nie padał deszcz, ani żaden śnieg, ani nic takiego.
Nie padało.
I no jakoś to wszystko, no na, odpukać w niemalowane, no nikt nam nie zachorował, nikt nam się nie przeziębił i tak dalej, więc no...
I to jeszcze akurat w ten dzień był największy mróz, bo nie było w ogóle mrozu, ale akurat w dzień przyjazdu chyba było minus pięć albo minus...
Tak. Z minus pięć było, no. Dokładnie.
Byliśmy przerażeni, no ale wydaliśmy im bardzo dużo słomy, bardzo grubo miały.
Tak. Miały głęboką ściółkę, tak.
W środku w sumie nie wiało, bo ten wiatr, jak wiecie, no to robi takie bardziej zimne, ale tak, ale nie wiało.
No ale nie wiało. Wtedy był mróz, ale było tak raczej bezwietrznie, no na szczęście.
I dlatego też nie padało. Dobrze, że śnieg jeszcze nie padał.
Tak. Tak, mogło być gorzej.
No.
Natomiast no mówię, no prze, prze, <coughs> przez to wszystko, przez, te, przez tą obsługę, no, no nie wyrobiliśmy się na tyle, na ile... No myśleliśmy, że będzie zupełnie inaczej. Myśl, wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko, ale nie... No nie przypuszcz-, tak, nie przypuszczaliśmy.
Nie wiedzieliśmy, że będzie aż tak.
To był najtrudniejszy czas, w moim, mogę powiedzieć za siebie, że w moim życiu to był najtrudniejszy czas.
No tak. No w moim też.
Że nigdy tak bardzo nie byłem przerażony tym, że mam tak mało czasu na zrobienie czegoś tak ważnego. Wiecie, o co chodzi, bo to nie było, gdyby to była przeprowadzka tylko nasza i że my byśmy coś tam mieli w środku nieskończone, słuchajcie, w ogóle byśmy się tym nie przejmowali, bo to człowiek sobie zawsze poradzi.
Mhm. Tylko z pieskami albo z kotami to jest okej.
Natomiast jeżeli już wiesz, że musisz tym zwierzętom zapewnić no, no takie warunki, żeby one miały dobrze, a już i tak wiesz, że nie zdążysz, ale i tak musisz za wszelką cenę to robić. Ja nawet mam łzy w oczach teraz, jak ja o tym mówię, bo to jest...
Mm.
Nie życzę takiego uczucia nikomu, żeby się coś takiego, żeby ktoś cokolwiek, kiedykolwiek musiał coś takiego przeżywać, że wiesz, że nie dasz rady, ale do ostatniej chwili walczysz, no nie?
Mhm. No.
Bardzo przykre uczucie, ale tak jak mówię, no też bardzo wiele to uczy, że świat się nie kończy, no nie? Że musisz żyć dalej mimo wszystko. I ile człowiek jest w stanie wytrzymać, też uczy. No nie?
No.
Takiej fizycznego
Od, odpukać przez te dwa miesiące, tak, bo to, to były dwa miesiące?
dwa miesiące tyrki, no.
No koziarnia została zbudowana w dwa tygodnie, cała.
Tyrania. W dwa tygodnie.
Tylko trzeba tą blachę jeszcze położyć.
No.
To to, kur... no wszystko poszło w miarę szybko, no w dwa miesiące każde zwierzę ma schronienie i tak jak...
Nie, to jest w ogóle rzecz nienormalna do zrobienia tak naprawdę, to jest nierealne.
No.
<laughs> To było chore i to było, słuchajcie, nieprzespane noce i to było...
Nie, to było no.
Mm, to były nerwy, to było stres, to było zmęczenie, to było marznięcie codziennie w nocy. Ach, no co tu dużo mówić. No ale nie ma co narzekać. Ostatecznie jest dobrze, już jesteśmy na, na prostej.
Tak.
Już się troszeczkę uspokoiliśmy pod tym względem, że no wiecie, w nas to jeszcze długo było. To wszystko, co, że nie zdążyliśmy i to robienie na szybko później tego dachu, jak już były kozy. E, także to jeszcze w nas było dużo tego stresu i tego wszystkiego. Na szczęście już te emocje tak opadają, już tak zaczynamy żyć pomału normalnie e, i dochodzimy do siebie.
Dlatego dzisiaj wyjechaliśmy.
I dlatego dzisiaj w końcu pierwszy raz gdzieś jedziemy. E, robimy coś dla siebie po prostu.
Tak.
Jakąś taką chwilę dla siebie, no nie moment.
Ale też tylko na, jedziemy w sumie na, nie wiem, ile, dwie, trzy godzinki, nie?
Tak, potem jesteśmy zaproszeni na Wigilię do jeszcze obecnego, czy do, do poprzedniego właściciela e, domu i działki.
Pana Janka i pani Joli.
Do, pani, do pana Janka i do, pa, do pani Joli, bo pan Janek już to tam kiedyś coś powiedziałem, że o piesku, <laughs> że ktoś się zajmował pieskiem, jak myśmy tam, jak ja tam jeszcze jeździłem do Daniela i Daniel przyjeżdżał do, do poprzedniego naszego domu i tam kiedyś coś w którymś filmie wspomniałem, że ktoś się zajmował pieskiem i pan Janek kiedyś mówi, jak to ktoś się zajmował pieskiem? <laughs> No więc mówię już, że, że oczywiście do pana Jana i do pani Joli jedziemy.
No.
No także tak to.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy was, kochani. <laughs> Widzimy się dzisiaj. <laughs> No i co? No dobra, to my jedziemy, pokażemy wam jeszcze jakieś widoczki, jak dojedziemy.
No.
I tyle. Łączymy się. Do zobaczenia, buziaki.
No i kochani, dojechaliśmy do Karpacza.
I nie może nam się przestać buzia uśmiechać, bo to jest tak pięknie.
Tu mówić, tyle śniegu jest.
Tyle śniegu i tak sobie mówiliśmy, że tak już smutno nam było trochę, że na te święta w ogóle takie, wiecie, błoto i ponuro, że zero śniegu. Ale wystarczy, że to jest chwila, moment od nas, rzut beretem jesteśmy i mamy święta ze śniegiem piękne.
Rzut beretem. I tak mówimy, jedziemy do Karpacza, a już chyba wyjeżdżamy z Karpacza, bo już objechaliśmy chyba cały Karpacz.
I dalej nie możemy przestać jechać, bo jest tak pięknie i coraz wyżej, wiecie, im wyżej, tym więcej śniegu i tak się buzia.
I cały czas w górę jedziemy, nie wiemy gdzie dojedziemy.
Tak. Gdzie nas życie zaprowadzi. Zobaczcie, ile jeszcze przed nami gór. I do góry.
Jeszcze wysoko, wysoko.
Jest pięknie. Jest coś pięknego.
To już jest wyciąg.
Jest wyciąg, mijaliśmy też, pewnie widzieliście na przebitce e, takie jakieś saneczki, tak?
No, tor saneczkowy.
Taki to, tor, no. Czy tu ktoś chce przyjechał?
Za sto metrów skręć w prawo.
Dobrze, skręcimy, jak będziemy mieli ochotę, to skręcimy, jak nie będziemy, to pojedziemy prosto.
<laughs>
Skręć w prawo.
To jedziemy dalej w górę.
Tak.
Nie, tak naprawdę to będziemy zawracać już chyba. No i
I kochani, po drodze z Karpacza do domu postanowiliśmy, że jedziemy jeszcze przez Szklarską Porębę. <laughs> Żeby sobie tego jeszcze świątecznego klimatu dołożyć.
dołożyć. Ale niestety nie ma tu śniegu.
No na razie nie ma. No chyba nie będzie, nie? Szklarskiej już.
Chyba nie. No ale jest też przepięknie.
No, piękne klimaty. I właśnie sobie, słuchajcie, kochani, uświadomiłem, jak wiecie, ja pochodzę, można powiedzieć, z nadmorza, a uświadomiłem sobie, że ja jednak jestem człowiekiem gór. Ja kocham góry. Tak jak żeśmy sobie z Danielem rozmawiali, że w górach zawsze się coś dzieje, no nie?
No.
Że tak jest aktywnie i tak...
O, o, rzeczka, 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 rzeczka.
No, że pięknie. Szklarska też jest przepiękna.
No.
Karpacz skradł moje serce. Pięk, pięknie.
No, Karpacz to wygrywa w ogóle wszystko.
Śnieg, w ogóle cudowna atmosfera, ale Szklarska Poręba też jest przepiękna. Wydaje mi się, że może, no już pada śnieg, ale wydaje mi się, że może bardziej zimową porą będziemy e, uderzać w Karpacz, a latem bardziej, lato, wiosna to bardziej Szklarska Poręba, co?
No i śnieg. Mhm, też tak się wydaje.
Będzie miała piękniejszy urok jeszcze. Tak myślę, zobaczymy.
Mm.
Będziemy na pewno...
Ja nie wiem, no ja w Szklarskiej Porębie to ja byłem z dziesięć lat temu.
A ja nigdy nie byłem w Szklarskiej Porębie. Ja byłem na wycieczkach szkolnych to raczej Zakopane. Także nie, nie, te, nie, te, nie te góry.
Nie te rejony.
Ale Karkonosze są piękne. No. Jedziemy sobie pięknie. Będziemy już niedługo się e, z tej Szklarskiej Poręby kierować do domu na tą Wigilię, żeby zjeść kolację.
Na Wigilię.
Mieliśmy sobie w planach, mieliśmy w planach, żeby sobie zjeść tutaj jakiś obiad wigilijny, ale ostatecznie co? Nawet nie było jakoś tak, no nie? Przez ten zachwyt, przez ten zachwyt, przez tą atmosferę nawet nie myśleliśmy o tym, że jesteśmy głodni i nigdzie nie zajechaliśmy.
Nie, za dużo. Tak, przez ten zachwyt w ogóle.
I już teraz to wiecie, już jest krótko zostało w zasadzie do tej kolacji wigilijnej, więc, więc już nie będziemy nigdzie zajeżdżać.
No ile zostało? Godzin... Półtorej godziny.
No, także tutaj sobie jeszcze szybko, jeszcze tym powietrzem Szklarskiej Poręby sobie pooddychamy, tak jak w Karpaczu.
No.
I, i będziemy żegnać się z wami. Myślę, że wam jeszcze puścimy jakieś przebitki na koniec, na outro, żebyście byli jeszcze chwilę razem z nami w tej atmosferze, żeby was tą energią naszą, żeby podzielić się z wami tą naszą energią. I tyle. Także kochani, co? Kończymy.
<laughs>
<laughs> Widzimy się w następnym vlogu, ściskamy was. Dzięki, że jesteście.
Pozdrawiamy.
Buziaki, pozdrawiamy, pa pa.